Ważną autorką tej książki, Agatą Komorowską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Książka, która przed chwileczką pojawiła się na rynku, nosi tytuł Bądź niezniszczalna. I jest to książka, którą zaleca się mieć w torebce i <laughs> w każdej trudniejszej chwili po prostu wyciągać i nawet otwierać chyba na chybił trafił i czytać treści, które się wylosuje, bo no chyba ich takim zamiarem i twoją intencją było wsparcie i taka motywacja do tego, że motywacja do zmiany, do tego, że samodzielnie można zapoczątkować jakąś zmianę, której się pragnie, a nie być cały czas w jakimś takim mm, pasywnym, <laughs> agresywnym nastroju.
Tak, biernym odbiorcą e, życia, tak.
Tak. Życia.
I wobec tego permanentną ofiarą różnych sytuacji, które się w tym życiu zdarzają. Um, z tą książką to jest taka trochę dziwna historia, dlatego że ja nie planowałam napisania tej książki.
A takie najlepiej wychodzą.
Tak. Ja jestem naprawdę zdumiona, bo książka jest na rynku, tak jak powiedziałaś, od kilku dni. Natomiast te osoby, które już zdążyły ją przeczytać, um, no to ten, ten feedback, tak ładnie po polsku to brzmi, mam naprawdę niesamowity, a zwłaszcza, że to nie jest książka, nad którą ja tam jakoś myślałam od kilku lat, żeby ją napisać, tylko um, Natalia Gowin z wydawnictwa Luna zadzwoniła do mnie któregoś pięknego dnia z pół roku temu, bo to była naprawdę szybko napisana książka i powiedziała: Agata, mm, napisz taką książkę o radzeniu sobie w kryzysach. I to jest coś takiego, że to od razu zaczęło we mnie kiełkować, od razu zaczęły mi się układać zdania, zaczęły gdzieś tam powstawać te rozdziały i ja po prostu usiadłam i zaczęłam pisać. Ona tak wypłynęła.
Czyli yy, mm, to skoro książka o radzeniu sobie w kryzysach wypłynęła z ciebie, to znaczy, że z kryzysami nie jednym, nie dwoma i nie trzema sobie musiałaś ty radzić w życiu, ale też pewnie też osoby, z którymi pracujesz i które z kryzysów wyciągasz.
Mhm.
No to jak z tymi kryzysami sobie radzić w takim razie? <laughs> Masz jakąś taką złotą pigułkę?
E, wiesz co, gdybym miała taką malutką złotą pigułkę, to pewnie ta książka nie byłaby potrzebna, bo bym opatentowała pigułkę i,
Mm. I już.
i już, tak? E, to jest... E, ja bym nie powiedziała, że to jest skomplikowane, bo tak naprawdę ta książka jest napisana bardzo chronologicznie, czyli najpierw czym ten kryzys w ogóle jest, dlaczego Nam się wydaje, że niektórzy są zupełnie odporni na te kryzysy, a inni z kolei te kryzysy mają co chwilę, co pięć minut.
Mhm. Mhm.
Czy to jest kwestia jakiegoś pecha, jakiegoś, nie wiem, złej karmy, czy czarnego kota, tak?
Czarnego kota, który ciągle przebiega. <laughs>
Czy to jest kwestia naszego nastawienia, naszego, i to zaraz się taki e, mechanizm obronny włącza, tak, no ale to przecież nie moja wina, że ja mam te wszystkie kryzysy. I tutaj nie chodzi o żadną winę, tak?
Mhm.
Nie chodzi o to, żeby kogokolwiek obwiniać, bo bez względu na to, czy obwiniamy kogoś, okoliczności, czy siebie samych, to żyjemy w takiej energii ofiary, czyli ja jestem, tak jak na początku powiedziałaś, takim biernym odbiorcą tego, co się e, wydarza na zewnątrz, bądź jakiegoś mojego własnego uszkodzenia, tak?
Mhm.
E, książka mm, dementuje ten mit i od samego początku tłumaczy, na czym polegają kryzysy, na czym polega to, że my definiujemy coś jako kryzys. Um, Dużo jest tutaj informacji, których nauczyłam się podczas mojego szkolenia coachingowego. Dotyczy to przede wszystkim energii, którą, która tak naprawdę zasila wszystko, co robimy, tak?
Mhm.
Mamy dwa rodzaje energii i aż siedem poziomów energetycznych. Mamy energię anaboliczną i kataboliczną. Energia anaboliczna to jest taka twórcza, rozwojowa, cudowna, wspaniała. Jak czujemy, żyjemy w tego typu energii, to tak naprawdę my jesteśmy od wewnątrz napędzani do robienia różnych fantastycznych rzeczy i wszystko nam się wydaje takie cudowne i w zasadzie nic niemalże nie może nam przeszkodzić i wszystko, nawet jeżeli są jakieś problemy, to my i tak przez nie przechodzimy bez większego, bez większego wysiłku.
Zmienia się ta percepcja, tak?
Tak.
Postrzegamy te problemy jako po prostu zwyczajne życiowe sytuacje, przez które przechodzimy.
Tak, jakieś drobnostki, jakieś przeciwności i nawet jeżeli jest to bardzo poważny kryzys, bo wiadomo, że kryzysy mogą być małe, ale są też ogromne, tak?
Mhm.
Bo jeżeli mamy rozwód, e, stratę e, pracy, śmierć w rodzinie, no to nie możemy tego potraktować jako taki mały kryzysik, na którym sobie po prostu przechodzimy em, bez większego problemu.
Mhm.
I tutaj też w książce jest bardzo szczegółowo opisane pięć etapów żałoby, dlatego że po każdej stracie um, ważne jest też, żeby tak zdefiniować, czym jest strata, bo jak mówimy strata, to od razu myślimy o śmierci.
Tak.
A stratą, no to strata pracy, no to wiadomo, strata partnera w postaci rozstania. Ale na przykład narodziny niepełnosprawnego dziecka, tak jak to było w moim przypadku, to też jest strata. Dlatego, że my tracimy to nasze cudowne, wymarzone, wyobrażane e, przez kilka miesięcy, albo czasami nawet kilka lat, jeżeli się staraliśmy o to dziecko kilka lat.
Mhm.
I my tracimy to dziecko.
Mhm.
I mamy na jego miejsce no, jakieś zepsute dziecko, jakieś uszkodzone, inne. I w tym momencie też musimy poradzić sobie z tą stratą. I to również wymaga przejścia przez te pięć etapów żałoby. Także tutaj w książce...
Wzdycham teraz tak, wiesz.
<laughs>
<laughs> Ponieważ, wiesz co, jest to bardzo ważne, co powiedziałaś, bo rzeczywiście e, wydaje mi się, że w tym pędzie, bo biegniemy coraz, coraz bardziej, pomimo tego, że mówi się już od kilku lat, żeby zwolnić, żeby złapać oddech, którego ja teraz złapać właśnie nie mogę, żeby wyjść do lasu, żeby zająć się uważnością i uważnym życiem i skierować się do siebie, to nadal mimo wszystko przez te właśnie duże kryzysy, im większe one są, tym szybciej chcemy przeskoczyć, pomijając te wszystkie etapy, o których wspominasz.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie.
I nie uczymy też tego nasze dzieci.
No nie, bo jak mają się nauczyć, skoro obserwują, co my robimy? Jeżeli my wypieramy problem, jeżeli my go zamiatamy pod dywan, no to nasze dzieci robią w przyszłości dokładnie to samo.
Mhm.
Tylko że te zamiatane problemy i wypierane problemy, one nie wyparowują, one się kumulują.
Mhm.
I dlatego w pewnym momencie naszego życia dochodzimy do jakiejś ściany i się okazuje nagle, że a tu nadciśnienie, a tu jakaś tam depresja, a tu jakaś nerwica, a tu nie wiadomo w ogóle skąd i dlaczego nam się coś bierze w tym życiu.
Mhm.
Nie potrafimy się cieszyć tymi wspaniałymi osiągnięciami, które mamy. No i to jest jakby konsekwencja tego właśnie wypierania wszystkiego przez, przez te lata, tego pędzenia bez odczuwania.
Mhm. I można się nauczyć przejść przez to świadomie, odważnie,
Można. Tak.
czule. <laughs> Poczekaj, jeszcze pomyślę.
Tak.
<laughs> I, i zwycięsko. <laughs>
Tak. E, I zwycięsko, aczkolwiek ja jestem raczej daleka od takiej retoryki typu wygraj, em, bo to zawsze sugeruje jakąś walkę.
Mhm. Jakąś rywalizację z samym sobą tutaj też tak naprawdę.
Jakąś, tak, pokonywanie siebie, po, mówi się tak fajnie, pokonaj swoje słabości.
Mhm. Tak.
Czyli tak naprawdę no, moje słabości są częścią mnie, czyli ja muszę pokonać siebie.
Mhm.
Jeżeli ja pokonuję siebie, no to ja walcząc ze sobą, jeżeli nawet wygrywam w jakimś obszarze, to znaczy, że przegrywam w innym.
Mhm.
Tutaj w ogóle nie chodzi o walkę.
Nie tylko chyba nawet tak przegrywam, ale też niszczę siebie w jakimś obszarze.
Tak, tak, dokładnie. E, I dlatego, jeżeli na przykład pędzimy do sukcesu jakiegoś zawodowego, to bardzo często niszczymy siebie emocjonalnie, niszczymy nasze życie rodzinne, nasze relacje z dziećmi, z bliskimi.
Mhm.
Um, a tutaj chodzi bardziej o to, żeby poznać te swoje potrzeby. Co jest mnie, jako mnie, jako Agacie potrzebne do szczęścia, dlatego że my mamy to szczęście takie zdefiniowane przez internet, przez kolorowe czasopisma, przez to, co robią em, inni, tak?
Mhm. Inni, którzy na przykład więcej zarabiają. <laughs>
Tak, więcej zarabiają, dokładnie co, co oni robią i my staramy się to naśladować. E, I starając się naśladować, już jakby jesteśmy tak trochę od dziecka programowani na zasadzie takiej, no zobacz, jak Wojtuś się dobrze uczy, widzisz, no szkoda, że ty nie grasz w piłkę tak jak tam ktoś inny.
Mhm. Mhm.
I my staramy się nadgonić, staramy się być tacy jak ci inni i tak naprawdę gubimy siebie, bo my w większości w ogóle nie wiemy, nie znamy siebie, nie wiemy, co nam jest do szczęścia potrzebne, jak to osiągnąć, e, zgodnie ze swoimi wartościami, zgodnie ze swoimi potrzebami, zgodnie ze swoimi talentami, które każdy z nas ma.
Mhm. Jak je odkryć, swoje potrzeby, talenty i jak w ogóle zacząć słuchać siebie?
E, metodą małych kroków. Tego się nie da zrobić tak, że ja sobie dzisiaj decyduję, dobrze, od dzisiaj słucham siebie, czyli chcę iść na lody i pójdę na lody i to znaczy, że ja już e, jestem niezniszczalna i wolna od wszystkich kryzysów.
Mhm.
Nie, to jest proces. To jest proces. To jest e, przede wszystkim na, na pierwsza, najważniejsza rzecz to jest odrzucić tak, takie myślenie, że e, ktoś inny jest odpowiedzialny za moje szczęście, tak? Że jeżeli tylko moje dzieci będą się lepiej uczyły, to ja będę szczęśliwa.
Mhm.
Jeżeli mój mąż będzie mniej pracował, to będę szczęśliwa. Jeżeli się przeprowadzę do większego domu, to będę szczęśliwa. Jeżeli zmienię pracę, to będę szczęśliwa. Nie, to tak nie działa. Bo jeżeli tego szczęścia nie nosisz w sobie, a nie nosisz go, jeżeli siebie nie poznasz, a nie poznasz siebie, jeżeli nie zaczniesz siebie słuchać, jeżeli nie zatrzymasz się na chwilę, to jest to, o czym ty powiedziałaś, tak, że my biegniemy, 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 um, no to to wszystko jakby nie, nie kliknie, <laughs> tak?
Mhm. Tak, w nowym, większym domu nagle się okaże, że znowu jest jakiś brak.
Dokładnie, że znowu jesteś nieszczęśliwa, bo nie potrafisz być w tym takim modnym teraz, tu i teraz, ale, ale ono jest naprawdę niezwykle ważne, dlatego że my odczuwamy teraz.
Mhm.
My teraz odczuwamy żal za coś, co było wczoraj, ale odczuwamy go teraz.
My teraz martwimy się na zapas albo boimy się czegoś, co będzie za pół roku.
Martwimy się na zapas. <laughs>
Na przykład, że za pół roku nie będę miała pieniędzy. Dzisiaj straciłam pracę, mam jeszcze oszczędności, ale ja już dzisiaj czuję ucisk w gardle i pętlę na szyi, bo jeżeli przez pół roku nie znajdę pracy, to co będzie za pół roku?
Mhm. Mhm.
Czyli ja nie doświadczam mojego życia teraz, tylko ja doświadczam lęku o coś, co zdarzy się za pół roku. I więcej, jeżeli my nie doceniamy tego, co mamy, to jakby otwieramy drzwi na to, żeby to wyrzucić, żeby to stracić, żeby to od nas odeszło.
Wyrzucić. Mhm.
A w momencie tym, kiedy zaczynamy doceniać to, co mamy teraz, na przykład ja doceniam naszą dzisiejszą rozmowę, nasze dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie, to, że my tak naprawdę znamy się od wielu lat, a dopiero dzisiaj pierwszy raz <laughs> rozmawiamy. I to jest niesamowite. I to jest coś, o czym ja myślę dzisiaj od, od rana i uważam, że to jest w ogóle coś niesamowitego i wspaniałego. Um, I to są takie, można powiedzieć, drobne rzeczy w życiu, ale to sprawia, że ja dzisiaj mam fajny nastrój. Jeżeli dzisiaj mam fajny nastrój, to ja tą energię rozsiewam naokoło.
Mhm.
Jeżeli ją rozsiewam naokoło, a ktoś do mnie zadzwoni na przykład z jakąś propozycją pracy czy współpracy, to ja będę bardziej otwarta, żeby tą y, szansę, tak, żeby, to, żeby odpowiedzieć na tą szansę, tak?
Szanse rosną. <laughs> Mhm.
Czyli to, w jakiej energii ja jestem dzisiaj, determinuje to, co się wydarzy w moim życiu jutro albo za rok. Czyli to jest ta energia anaboliczna.
Mhm.
Czyli to jest ta energia, która sprawia, że na przykład jeżeli ja pójdę teraz do garażu, do mojego do samochodu, jak skończymy rozmowę i okaże się, że mm, na przykład nie mam powietrza w oponie, a o czternastej mam następny wywiad, to ja nie potraktuję tego jak jakiś tragiczny kryzys i nie potraktuję tego jak coś, że ja mam zawsze pecha i dlaczego mnie się takie rzeczy zawsze muszą zdarzać i w ogóle chyba jakaś klątwa albo karma, albo czarny kot, albo diabli wiedzą co tam jeszcze, tylko w sposób spokojny i racjonalny podejdę do tematu, tak? Zobaczę, dobra, mam tyle czasu, czy ja mam brać taksówkę, wrócić potem tutaj to naprawić, czy zupełnie spokojnie, to mnie nie będzie niszczyło w żaden sposób. Natomiast jeżeli ja żyję w energii katabolicznej, czyli to jest energia, która jest destrukcyjna i to jest, to są takie emocje, mm, smutek, żal, złość, em, poczucie krzywdy, frustracja.
Frustracja. Mhm.
I teraz, żebyśmy nie wpakowały tego wszystkiego do takiego koszyka, że to są złe emocje.
Mhm.
One są dobre i one są nam potrzebne, dlatego że Złość jest nam potrzebna do tego, żebyśmy na przykład ruszyły z miejsca czasami, tak? Smutek nam jest potrzebny do tego, żebyśmy się wyciszyły, zaopiekowały sobą, żebyśmy przyjęły na przykład opiekę od kogoś innego.
Mhm.
On też jest nam potrzebny. Ale jeżeli zbyt długo przebywamy właśnie w takiej energii, to wszystko naokoło zacznie nas, nas wkurzać i nawet najdrobniejsza przeciwność losu zacznie e, rosnąć do miana kryzysu, tak?
Mhm.
I to tak naprawdę zależy nie od tego, że to się wydarzyło, tylko właśnie od tego, w jakiej energii my fun- funkcjonujemy. A na to mamy wpływ.
Mhm. Tak, i wydaje mi się, że oprócz tego wszystkiego jeszcze zatracamy tą zdolność dostrzegania tych pozytywnych rzeczy, które przecież też się z tymi, powiedzmy, negatywnymi przeplatają.
Mhm. Dokładnie.
Wróćmy proszę, jeśli można, jeszcze do tematu, który tak nazwałaś tak odważnie, zepsute dziecko.
Ależ oczywiście. Mhm.
Eee... Chciałam zapytać, wiesz, tak mi się tematy trochę zlewają, ponieważ chcę zapytać i o adopcję, i chcę zapytać o y, dziecko, które wymaga opieki, nie jest idealne instagramowe dziecko, które jest przecież w ogóle instagramowe macierzyństwo jest bardzo na czasie i jest możliwe, owszem, ale też są inne <laughs> odcienie macierzyństwa, niekoniecznie cukierkowe i lukrowane, i fajnie, że się o tym mówi.
Mhm. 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 Tak.
I pewność siebie przy tym wszystkim dorosłego i pewność siebie takiego dziecka, które potrzebuje, nie wiem właśnie, może nie potrzebuje, może ja mówię teraz coś, co, co zupełnie odbiega od prawdy, a mówię stereotypem, stereotypami.
Mhm. Mhm.
Yy, Jakby pytanie jest takie do ciebie, jak budować pewność siebie w różnych kryzysowych sytuacjach i w takich życiowych, które no, zepsute dziecko nie jest problemem na chwilę.
Mhm. Nie.
Jak sobie radzić z pewnością siebie w sobie i z pewnością siebie właśnie w człowieku, które dorasta w twojej rodzinie i które widzi w pewnym momencie, no tak samo zresztą chyba z adopcją jest, że nie jest takie jak inne dzieci.
Mhm. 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 To jest dużo pytań na raz.
Tak, wiem. <laughs> Na kolejną książkę tak naprawdę materiał.
E, od czego zaczniemy? Może tak, jedno pytanie, ja spróbuję na nie odpowiedzieć.
Dobra, pewność siebie twoja, jak ją budujesz, jak o nią dbasz, jak w siebie wierzysz w rodzinnych sytuacjach, które nie są tradycyjne, o może w ten sposób.
Mhm. O, dobrze. E, przyjmuję do wiadomości i akceptuję fakt, że nic nie wiem.
Mhm.
W związku z tym nie próbuję udowodnić całemu światu, że wszystko wiem, tylko poszukuję odpowiedzi.
I poszukiwanie odpowiedzi czasami również polega na tym, że ja również moim dzieciom mówię, że nie wiem.
Mhm.
Ja nie jestem taką mamą, która stara się postawić na jakimś piedestale i udowodnić, że yy, zjadłam wszystkie rozumy.
Mhm.
I dzięki temu, po pierwsze, moim dzieciom również daję prawo do niewiedzy i do popełniania błędów. I również to takie podejście zachęca do współpracy, bo w najtrudniejszych sytuacjach z moimi nastoletnimi synami było niejednokrotnie tak, że ja wchodziłam do, do pokoju, zawsze pukałam najpierw, wchodziłam do pokoju i mówiłam: Aleks albo Michał, ja naprawdę nie wiem, co mam w tej sytuacji zrobić. Nie mam do ciebie instrukcji obsługi. Nie wiem, co zrobić, pomóż mi.
Mhm.
Pomóż mi, bo ja bez ciebie tego nie zrobię, bez twojej współpracy. I to w tym momencie się zaczynają dziać prawdziwe cuda, bo to dziecko, które już nie jest dzieckiem, tylko takim zbuntowanym nastolatkiem, nagle zaczyna czuć, że ono jest ważne w tej całej, w tym układzie.
Mhm. Nie jest pomijane w, na etapie decyzyjności nawet.
Tak. Nie jest tylko takim przedmiotem, który, za które podejmuje się decyzję, tylko ono współuczestniczy w tych decyzjach, ma wpływ na to, co się w jego życiu dzieje.
Mhm.
I teraz Ada ma lat jedenaście, także też już zaczyna wchodzić w taki wiek e, zmian i my bardzo dużo rozmawiamy po prostu. I ona mnie o coś pyta, a ja czasami odpowiadam, nie wiem, no a co, co ty o tym sądzisz, tak? I zaczyna być taka wymiana myśli, emocji. Wiadomo, że jeżeli są jakieś sytuacje krytyczne, no to ja mówię, słuchaj, ja mam trochę więcej lat niż ty i większe doświadczenie, więc w tym aspekcie ja podejmuję decyzję. Ale jeżeli to nie są sytuacje e, drastyczne, to staram się, żeby to były wspólne decyzje.
Mhm. Dobrze, usatysfakcjonowana <laughs> jestem odpowiedzią.
Cieszę się bardzo.
Dobrze, czyli nie było, widzisz, tak źle. Moje pytanie długo brzmiące zostało zrozumiane. E, jaka jest kobieta niezniszczalna? Tak na, tak na koniec, na podsumowanie.
Tak na koniec, na podsumowanie.
Tak.
Więc y, ja sobie myślę tak. Z tym tytułem to w ogóle był spory problem. <laughs> I książka miała bardzo wiele najróżniejszych tytułów.
E, w końcu został wybrany ten przez moje czytelniczki,
Mhm.
ponieważ on daje takie poczucie siły, że mogę być niezniszczalna, bo każdy z nas chce być niezniszczalny.
Mhm.
E, I z takim, powiedzmy, zamiarem podchodzimy do tej książki. Natomiast czytając książkę, zaczynamy rozumieć, że to bycie niezniszczalną wcale nie oznacza jakiejś nadludzkiej siły, wcale nie oznacza, że te kryzysy mają mnie omijać szerokim łukiem, bo ja sobie tutaj wytwarzam jakąś bańkę abstrakcyjną, tylko ja się uczę szanować swoje emocje, swoje słabości, odpowiadać na potrzeby mojego ciała.
Mhm.
Bo jak moje ciało mówi, masz natychmiast iść, iść spać, bo jak nie, to ja po prostu się przewrócę, to ja idę spać.
Mhm.
I wszystkie te najważniejsze rzeczy, tysiąc pięćset rzeczy, które mam do zrobienia, po prostu to nawet nie jest długo. Ja wystarczy, że pójdę spać na godzinę, tak? Potem się napiję kawy, a potem nagle się okazuje, że jestem w stanie zrobić pięć razy więcej, niż bym zrobiła, gdybym się zmuszała do tego nadludzkiego wysiłku, tak?
Mhm.
Także to jest szanowanie właśnie takich potrzeb swojego ciała i odpowiadanie na te potrzeby. To jest samoświadomość, bardzo duża świadomość siebie, swoich emocji, swoich właśnie sygnałów, ale również pewnych y, zupełnie normalnych praw naturalnych, tak, chociażby te pięć etapów żałoby, tak? Czyli jeżeli ja czuję złość, to ja nie czuję się winna za to, że czuję złość. Jeżeli czuję smutek, to ja mam świadomość tego, że ja jako osoba, która ma doświadczenie z depresją, jestem skłonna do takich em, depresyjnych zachowań. I ja sobie wtedy daję deadline. <laughs> Daję sobie limit czasowy. Mówię, dobra, dzisiaj do końca dnia możesz sobie tam jojczyć, płakać, smarkać, użalać się nad sobą i w ogóle być ofiarą i tam się zagłaskiwać i tak dalej.
Mhm.
Natomiast jutro rano wstajesz i po prostu ruszasz do roboty. Wobec tego daję sobie prawo do jednego, a potem idziemy dalej, tak? Także znając to, jak to funkcjonuje, te pięć etapów żałoby, te siedem poziomów energii, my uczymy się w pewnym sensie zarządzać tą naszą energią, ale też szanować te uczucia i te emocje, które akurat w tym momencie y, doświadczamy, których doświadczamy.
Czyli tak jak jest kierunek zarządzanie i marketing,
No.
tak powinniśmy się nauczyć zarządzać przede wszystkim sobą, swoimi, e, swoim wszystkim.
Ja bym to nazwała w takim razie szanowanie, miłowanie i zarządzanie.
O, i taki kierunek trzeba otworzyć.
Tak.
Dobra.
To już.
<laughs>
To będzie nasz wspólny projekt.
To będzie nasz wspólny projekt.
<laughs>
Ja Państwu bardzo polecam książkę Agaty. Wszystkie książki Agaty polecam Państwu. Zachęcam do wygooglania, poszperania i zakupu. Bądź niezniszczalna jest od niedawna dostępna w księgarniach. Sama widziałam, na półeczce ładnie leży, a nawet na takim ładnym stole.
O.
Także zapraszamy. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i, i, i z czułością się żegnam i z Państwem, i z Tobą.
Dziękuję bardzo. Tobie również dziękuję.
<laughs> Dzięki.